Wybory na sołtysa.
No, mówią, piszą tam, że przegrałem za samym sobą. Ja się z tym nie zgadzam.
Mobilne punkty szczepień w regionie.
W mobilnych jednostkach szczepień szczepimy Johnson & Johnson, czyli jednodawkową szczepionką.
Część Sądecczyzny, ziemi limanowskiej i Podhala plasuje się na, no niestety, miejscach od tyłu tabeli.
Co roku wygraliśmy. Także bardzo.
Piknik kolejowy.
Te nasze imprezy, ten piknik kolejowy, no, w jakiś sposób odciśnie piętno na tym, co się będzie działo tutaj w przyszłości.
Monika Antosz-Grodzicka, witam w informacjach. W ubiegłą niedzielę mieszkańcy Niedźwiedzia wybierali sołtysa swojej miejscowości. Jedyny kandydat zgłoszony na to stanowisko nie uzyskał akceptacji lokalnej społeczności. Teraz sołtysa wybierze zebranie wiejskie.
Każde wybory, bez względu na to, czy to są samorządowe, parlamentarne czy prezydenckie, nie cieszą się wśród mieszkańców gminy Niedźwiedź zainteresowaniem. Jednak to, co wydarzyło się w minioną niedzielę, na pewno przejdzie do historii. Teoretycznie wybory uzupełniające miały być formalnością, bo jedyny zgłoszony kandydat na sołtysa Niedźwiedzia, Marian Górniak, nie mógł nie zostać wybrany, a jednak.
No, mówią, piszą tam, że przegrałem za samym sobą. Ja się z tym nie zgadzam.
Na niewiele ponad 1000 osób uprawnionych do głosowania do urny wyborczej poszło zaledwie 28 mieszkańców.
Wybory uzupełniające to już generalnie, czy na sołtysa, czy do Rady Gminy, czy jakiekolwiek, to już ta frekwencja jest zawsze mniejsza.
Kandydat w tych wyborach, Marian Górniak, otrzymał 13 głosów, przeciwnych jego wyborowi było 14 osób, a jeden głos został uznany przez Komisję Wyborczą jako nieważny.
Z tego, co ludzie mówią, plotkują, to że te wybory były sfałszowane. To jest tylko plotka od ludzi, nie będę tego sprawdzał, ja nie będę spraw wnosił do sądu, bo nie mam na to czasu. Mam swoją działalność gospodarczą, firmę i muszę się tym zajmować. Muszę gdzieś tam zarabiać pieniądze, a zajęcie jako sołtys traktowałem to, liczyłem na to, że to będzie jako dodatkowe w imię dobra dla tej gminy.
Jak pan się odniesie do tych zarzutów, które stawia kandydat?
No, zarzuty są bezpodstawne, no dosyć ryzykowne zarzuty, bo no, komisja, myślę, że wszystko było transparentnie przeprowadzone i z należytą starannością, także no nie wiem, chyba że pan kandydat ma jakieś podstawy do zarzutów, o których ja nie wiem.
W myśl obowiązującego prawa sołtysa nie wybrano, a uczynią to mieszkańcy na zebraniu sołeckim.
Jeśli pozwoli mi na to czas i będę na terenie, będę się starał może kandydować, ale nie wiem, jak będzie, bo Na tym zebraniu ma być wyłoniony sołtys przez Radę Sołecką i wójta, to więc pewnie to będzie jakoś tam zaplanowane. No, jeśli ja nie jestem dobrym kandydatem dla gremium gminy, bo dla ludzi na pewno tak, to pewnie wybiorą kogoś innego.
Pierwszy mobilny punkt szczepień stanął przy urzędzie gminy w Mszanie Dolnej. Cieszył się dość dużym zainteresowaniem. Jak w środę w Niedźwiedziu mówił wojewoda małopolski Łukasz Kmita, powiat limanowski zajmuje jedno z ostatnich miejsc pod względem liczby szczepień w naszym województwie.
Limanowszczyzna i Podhale to dwa najmniej aktywne miejsca na mapie województwa małopolskiego, jeżeli chodzi o liczbę szczepień.
Można powiedzieć, że niestety część Sądecczyzny, ziemi limanowskiej i Podhala plasuje się na, no niestety, miejscach od tyłu tabeli, czyli wymaga to mocnego przyspieszenia.
Mówił Łukasz Kmita, wojewoda małopolski, który w ubiegłą środę odwiedził gminę Niedźwiedź, aby wręczyć zasłużonym mieszkańcom odznaczenia.
Myślę, że każdemu z nas powinno zależeć, żeby te szczepienia były w jak największej ilości wykonywane i aby zabezpieczyć mieszkańców nie tylko dużych miast, ale właśnie mniejszych, pięknych miejscowości przed koronawirusem, który jest podstępny i jakże niebezpieczny.
Ale mieszkańcy naszego regionu nie chcą się specjalnie szczepić, dlatego swego rodzaju zachętą ma być gratyfikacja finansowa dla samorządów. Najbardziej aktywna gmina, która zmobilizuje mieszkańców do szczepień, otrzyma dodatkowe środki.
Dla samorządów, które będą miały najwyższy wskaźnik wyszczepień, przewidziano 1 000 000 złotych, no takiej swoistej nagrody, która zostanie przekazana za pośrednictwem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów dla byłych 49 województw.
W minioną sobotę gmina Mszana Dolna uruchomiła dla swoich mieszkańców plenerowy punkt szczepień.
W mobilnych jednostkach szczepień szczepimy Johnson & Johnson, czyli jednodawkową szczepionką. Myślę, że to też jest taka dobra wersja dla osób, które pracują w tygodniu, dla osób, które niekoniecznie mają czas na drugi termin szczepienia.
Szczepić mogli się nawet ci, którzy wcześniej się nie zarejestrowali.
Jak wygląda procedura?
Procedura jest maksymalnie uproszczona. Po prostu można było zadzwonić do gminy, podać swoje imię, nazwisko, telefon i mniej więcej na którą godzinę pacjent chce przyjść, przychodzi. No oczywiście lekarz kwalifikuje, pielęgniarka szczepi. Mamy studentkę wolontaryjnie pomagającą nam też tutaj odpowiadać na pytania pacjentów.
Odczekujemy 15 minut, jeśli wszystko jest w porządku, pacjent może iść do domu. Przyjmujemy również oczywiście pacjentów, którzy niekoniecznie zadzwonili, ale tu usłyszeli, że jest taka akcja, przychodzą. Staramy się wszystkich zaszczepić pacjentów, którzy się zgłaszają i chcą się szczepić.
Czy pacjenci mają jakieś pytania, obawy?
Mają nieduże, bardziej się pytają, czy mogą wyjść na przykład, nie wiem, czy na słońce, czy biorą jakieś leki po prostu, ale to zawsze weryfikujemy, jakie to są leki dokładnie i czy to jest przeciwwskazanie. W większości przypadków nie, ale odpowiadamy na wszystkie pytania zadane przez pacjentów.
Preparat przyjęło ponad 160 osób.
Co prawda pociąg retro nie pojawił się na stacji kolejowej PKP w Dobrej, to jednak wydarzenie, które było transmitowane przez naszą telewizję, miało dużą oglądalność. Zapraszam na krótką relację z 9. Galicyjskiego Pikniku Kolejowego.
Zabytkowy parowóz wraz ze składem wagonów na stacji kolejowej w Dobrej nie pojawił się, ale dziewiąty już piknik kolejowy ku naszej uciesze i widzów odbył się.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. O nie, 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 byle nie do Warszawy.
Ze stacji kolejowej w Dobrej witają się z Państwem Józef Budacz
i Monika Antosz-Grodzicka.
Spotykamy się na 9. Galicyjskim Pikniku Kolejowym i zapraszamy do oglądania naszej transmisji.
Podczas relacji rozmawialiśmy o przyszłości kolei, a także o nie tak odległej przeszłości.
Mam nadzieję, że te nasze imprezy, ten piknik kolejowy, no, w jakiś sposób odciśnie piętno na tym, co się będzie działo tutaj w przyszłości, bo
dzięki naszym archiwalnym materiałom, a także tym, które zostały przygotowane z myślą o kolejowym wydarzeniu, mogliście Państwo uczestniczyć razem z nami.
Później jak my się przenieśli do Chabówki, to nas kilku jakby się zmieniali, to tam szli, to już albo we dwóch, we trzech i idziemy do Chabówki.
Jeżeli chodzi o szarlotkę, jest ona zrobiona na kruchym cieście. Jabłka są lekko podsmażone, doprawione cynamonem.
Można coś przewidywać na temat tego, czy te pociągi retro po modernizacji będą tutaj jeździć?
Znaczy przede wszystkim skupiłbym się na tym, że w tym roku oczywiście będziemy żegnać tą linię, no, ten fragment linii 104, czyli Nowy Sącz-Chabówka W ramach kolejnej edycji Małopolskie Szlaki Turystyki Kolejowej. Natomiast w późniejszych latach nie wiemy. Wiemy jedno, że jeżeli faktycznie modernizacja dobiegnie końca, czyli linia zostanie przystosowana do podróży, do pociągów szybkich prędkości, no to składy retro mogą być troszeczkę problemem.
No właśnie, żałujemy też, że tego nie ma sympatycznego parowozu, bo on ze składem na pewno by tu furorę zrobił.
Otóż to.
Pewnie nami by się nikt, pani Marysiu, nie zajmował.
Myślę, że zdecydowanie tak byłoby. Zresztą cały czas tutaj wszyscy dopytują.
Dopytują, tak.
Nie zabrakło również występów zespołów regionalnych, zagrali Skrzydlanie, Jurkowianie i orkiestra Dęta z Dobrej. A turystyczne wydarzenie rozbrzmiewało w dźwiękach zespołu Zośka C-dur. Oczywiście udało nam się pobić rekord we wspólnym odśpiewaniu piosenki kolejowej.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy.
Proszę bardzo, jaka lokomotywa z ciupagą. Tego nie przewidział autor tej piosenki. Bardzo dziękuję, ruch sceniczny był, była piosenka, rekord został ustanowiony, proszę Państwa, jak co roku wygraliśmy. Także bardzo Wam dziękuję. Brawa dla wszystkich i dla tych, co nas obserwowali też. Na razie.
Cieszymy się, że tak licznie uczestniczyliście w naszej transmisji, którą zobaczyło ponad 8 tysięcy widzów.
Bardzo dziękuję. Taka mała głupawka każdemu się przyda, prawda?
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. O nie, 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 byle nie do Warszawy.
Miejski Ośrodek Kultury w Mszanie Dolnej podsumował 8. Mini Talent Show. W głosowaniu internautów zwyciężył Adrian Niedojad z Łostówki. A my prezentujemy zdjęcia z gali finałowej. To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.